Cześć! Z tej strony Maciek Janiszewski, Domowa Siłownia. Witam Was na swoim kanale i zapraszam na recenzję hantli regulowanych od firmy Decathlon. No to zaczynamy. Hantelki z Decathlonu są kolejnymi odważnikami, które mam okazję dla Was recenzować. Kupiłem je jakiś czas temu. Tutaj warto powiedzieć chyba na początku o detalach technicznych, o tym, jak to wszystko wygląda cenowo oraz jakościowo i troszeczkę o parametrach. A więc hantle, jeden odważnik kosztuje 119,99, 10 kg to daje 12 zł z kilograma i wydaje mi się, że są to fajne hantle na start, fajne hantle entry level, żeby zacząć przygodę ze sportem, ponieważ nawet posiadając dwa odważniki, 2 razy 10 kg dla średnio wytrenowanego mężczyzny nie jest to coś wybitnego. Nie można tutaj mówić o tym, że da się zrealizować super turbomocny trening, natomiast da się nimi poćwiczyć. Na pewno da się zacząć przygodę ze sportem. Myślę, że też fajna propozycja dla osób mało wytrenowanych, młodzieży czy dla kobiet. Tak, a więc hantel 10-kilogramowy składa się z 6 talerzy, 2 talerze po 2 kg oraz 4 talerze po 1 kg. Sam gryfik waży 1,8 kg, tak pokazała moja wspaniała waga. I co? 35,5 cm długości ma sam hantelek. Część chwytna to 12 cm. Ja nie mam jakichś wybitnie dużych dłoni. I dla mnie tu jest bardzo wygodnie. 11 cm części na obciążenie. Tam mamy jeszcze jakieś połóweczki, ponieważ jakby z tokarki ten sprzęt jest ładnie zaokrąglony. A więc myślę, że ogół mężczyzn śmiało potrenuje. Fit 30 części chwytnej. Fajnie to wszystko tutaj działa. Radełko, czyli moletowanie, ma optymalny chwyt, nie jest za ostre, nie jest za lekkie, więc mamy pewność, że te odważniki dobrze leżą w naszych dłoni. Co do jakości wykonania, stoi na naprawdę dobrym poziomie. Same żeliwo według mnie jest odlane lepiej niż w hantlach Bacha Sport, które recenzowałem oczywiście. Natomiast gryfiki według mnie są identyczne. Tak jak wygląda, jakby zarówno jeden i drugi producent kupowali to w jednej fabryce. Natomiast talerze są obrędowane firmą Domyos. Wiemy od razu, że są to talerze z Decathlonu. Fi 28 część na obciążenie, więc dużo Dużo dostępnego obciążenia jest na tym rynku. Z dwóch hantelek możemy zrobić jeden troszeczkę większy, powiedzmy jakbyśmy chcieli poćwiczyć, nie wiem, bardziej unilateralnie, czyli na jedną stronę, czy nawet wyciskania. 16 kg, 35 gram można zrobić, więc no to powiedzmy już coś waży, natomiast nie jest to cały czas jakiś wybitny ciężar. Natomiast jak najbardziej, tak jak powiedziałem wcześniej, jest to fajny sprzęt, aby zacząć przygodę ze sportem. To obciążenie, dzięki temu obciążeniu możemy sobie zacząć ćwiczyć. Myślę, że jako uzupełnienie dla ludzi, którzy szukają wrażeń w strefie cardio, czyli jeśli orbitrek, jeśli bieżnia, jeśli uzupełnienie swojego treningu właśnie o trening z oporem zewnętrznym, delikatne przysiady, czy wyciskania, czy ruchy przyciągające, jak najbardziej możemy to zrobić, natomiast musimy zdawać sobie sprawę, że dosyć szybko dojdziemy do ściany, szczególnie będąc mężczyzną, tak? Warto o tym pomyśleć, warto być może pomyśleć przy zakupie hantli wtedy, żeby mieć możliwość do kupowania tych większych nominałów. Ja sprawdziłem na stronie producenta, sam nie dam sobie obciąć ręki, ale natomiast nie widziałem, że można dokupić same zestawy. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy macie taką wiedzę, czy można kupić same obciążenie, tak, czyli kilogram i 2 kilogramy, aby po prostu zrobić troszeczkę cięższy sprzęt. Natomiast mamy tu też fajne zaciski. I te zaciski sprawdzają się naprawdę dobrze. One trzymają hantle pewnie. Na tych 10 kilogramach daje to poczucie bezpieczeństwa i możemy wykonać trening bez zastanawiania się, czy coś nam się stanie. Dosyć szybko je zakładamy, więc tu jest też fajne rozwiązanie, przyjemne zaciski, które sprawiają, że sam trening możemy wykonać dosyć sprawnie, zmianę obciążenia. Tak jak powiedziałem, startujemy od kilo 800 i możemy sobie dokładać tak symetrycznie najpierw po kilogramie, później po 2. No i co? Tutaj ta recenzja nie będzie ultra długa, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, są to hantle, które służą do ćwiczenia i one jak najbardziej do tego się nadają. Jakość wykonania bardzo fajna. Myślę, że śmiało można by zaproponować komuś prezent, jeśli na zachętę, jeśli byśmy chcieli kogoś zmotywować do treningu. Myślę, że idealnie pasują dla młodzieży, idealnie pasują dla kobiet. Oczywiście dla mało wytrenowanych mężczyzn jako start. Każdy sprzęt i każda forma treningu będzie dobra.
Jeśli macie jakieś pytania dotyczące sprzętu, jeśli macie jakieś pytania dotyczące stricte tych hantelków z Decathlonu, piszcie w komentarzach. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, do dołączenia do naszej grupy na Facebooku Domowa Siłownia, a ja nie zajmuję Wam już więcej czasu. Dzięki za uwagę i życzę Wam miłego dnia.